Siemanko. W dzisiejszym odcinku omówimy nawyki, które dają przewagę od samego ranka. Nawyki to rzecz, która, jak już w wielu odcinkach i wielu rolkach wspominałem, rzecz, która rządzi naszym życiem. Ponieważ jeśli wykonujemy dane czynności każdego dnia, jesteśmy w stanie zbierać plony z tychże rzeczy lub minusy, które będą miały wpływ czy to na nasz stan zdrowia, czy to na nasze samopoczucie, czy oddziałując na innych w naszym otoczeniu. Także przechodząc do rzeczy, 8 nawyków, które dadzą Ci szansę wygrania każdego dnia. I nawyk numer 1 to jest wstawaj wcześniej. I wstając wcześniej możemy rozumieć to w różnych kategoriach. Natomiast jeśli wstajesz o godzinie 8 lub 9, postaraj się przesunąć swój budzik na wcześniejsze godziny, typu 5, 6, 7 rano. Dzięki temu wstając rano jesteś w stanie już tak szybko zdobywać kolejny dzień, jesteś w stanie budować swoje poczucie zwycięstwa tego dnia, czyli wstając rano, nie sięgaj od razu po telefon, nie sięgaj od razu po komórkę, nie wchodź od razu na social media, gdzie twój mózg jest od razu wciągany w cały wir wszystkich wiadomości, wszystkich rzeczy z całego świata. Stwórz swoją rutynę poranną, idź wziąć zimny prysznic, idź zjeść dobre śniadanie, wypij szklankę wody, ponieważ twój organizm w trakcie nocy był odwodniony. To pomoże Ci lepiej myśleć, lepiej funkcjonować, więc wstawanie rano i zdobywanie tych małych zwycięstw od rana będzie na pewno rzeczą, która przyczyni się do tego, że Twój dzień będzie lepszy. Wstając rano, musisz mieć świadomość tego, że ten dzień należy wygrać, że ten dzień będzie Twoim najlepszym dniem dotychczasowym oraz że musisz dać z siebie wszystko. Dostałeś szansę, żeby się obudzić, więc daj z siebie wszystko. Numer 2. Ćwicz codziennie. I teraz co mam na myśli ćwicz codziennie? Uważam, że każdy mężczyzna, kobieta w młodym wieku powinna trenować siłowo, aby budować swoją sylwetkę, ponieważ pomoże nam to wyglądać lepiej, pomoże nam to zdobywać pewność siebie, dzięki temu nasze ciało również będzie zdrowsze, nasz umysł, bo jeśli masz zdrowy umysł, ale chore ciało, no to nie jesteś w stanie dobrze funkcjonować. Niestety jedno idzie w parze z drugim i nie możemy bagatelizować ani jednego, ani drugiego. Musimy dbać równomiernie o stan umysłu, ale również stan ciała i stan zdrowia. Więc ćwicz codziennie. I teraz nie mówię, że każdego dnia musisz iść na siłownię, natomiast przejdź się, zrób cardio, zrób rowerek, jakąkolwiek formę aktywności, żeby wprowadzić swoją maszynę w ruch. A trening siłowy, z którego płyną ogromy benefitów, chociażby wzmocnienie kości, wzmożona produkcja hormonów płciowych, zwiększenie poziomu hormonów wzrostu, zwiększenie masy mięśniowej, budowanie odporności i innych wiele korzyści, o których dzisiaj nie będę się zagłębiał. Natomiast trening siłowy powinien być obowiązkiem dla większości osób. Opcją ruchu i są również sztuki walki, ponieważ jesteś w stanie nauczyć się nowych umiejętności. Natomiast uważam, że każda forma ruchu będzie dla Ciebie zbawienna, jeśli w ogóle się nie ruszasz.
Także codzienny ruch, czy to trening siłowy, czy to trening wytrzymałościowy, wytrzymałościowo-siłowy, trening crossfitowy, trening kalisteniczny. Wszystko, o czym możesz pomyśleć, gdzie wzmocnisz swoje ciało, gdzie wzmocnisz swój umysł, będzie dla Ciebie na plus. Numer 3. Ucz się codziennie. I teraz co mam na myśli? Czy musisz się uczyć rzeczy, które masz w szkole, typu równań matematycznych albo lektur, które nie wniosą nic do Twojego życia? Oczywiście nie. Możesz uczyć się umiejętności, które zostaną z Tobą do końca życia, takich jak inwestowanie, sprzedaż, negocjacje, komunikacja międzyludzka, to w jaki sposób uzyskać coś od kogoś, czego chcesz, czyli powiedzmy taki sposób manipulacji, kontrolowanie emocji, poczucie swojego ciała w przestrzeni, budowanie dyscypliny emocjonalnej i wszystkie inne umiejętności, które mogą Ci się przydać w Twojej drodze, bo każdy podąża w innym kierunku. Jeden chce być prawnikiem, drugi chce być piłkarzem, trzeci chce być, nie wiem, konsultantem online. Każda z tych osób musi poczynić pewne kroki, dzięki którym znajdzie się szybciej na tym swoim wymarzonym miejscu, więc 30 minut nauki dziennie, umiejętności, które przyniosą Ci benefity w przyszłości, będzie dla Ciebie naprawdę istotne, ponieważ to, co masz tutaj, jest zdecydowanie bardziej wartościowe i nasz system zdążył nas o tyle ogłupić, że ludzie nawet nie potrafią zrozumieć, że im więcej masz tutaj, tym więcej masz tutaj i tym więcej masz tutaj. Wszystko, co jesteś w stanie wymyślić, wszystko, co jesteś w stanie sobie zwizualizować i zdecydować się, by to zrobić, to pomoże Ci osiągać lepsze rezultaty i lepsze życie. Chociażby nawet sama nauka języków, która pomoże Ci zdobywać lepsze zarobki bądź więcej koneksji w życiu międzyludzkim. Rzecz numer 4. Odżywiaj się jak sportowiec. I teraz czemu masz się odżywiać jak sportowiec? Ponieważ tak naprawdę jedynie sportowcy i jedynie osoby, które są świadome tego, w jaki sposób się odżywiają, są w stanie odnosić sukces w życiu, bo co z tego, że masz pieniądze, co z tego, że masz 13 posiadłości w Hiszpanii, jeśli ty i twoje ciało nie domagają. Sukces jest rozpatrywany w dzisiejszych czasach głównie za pomocą statusu, którym są samochody, drogie ciuchy, drogie mieszkania, styl życia. Więc dbaj o swoje ciało. Masz jedno ciało na całe życie. Jeśli dałbym Ci kluczyki do auta, które będziesz miał przez całe życie, musisz zrozumieć, że jest to jedyny pojazd, który będziesz miał przez całe życie, więc musisz dbać o niego, musisz wymieniać płyny, musisz wymieniać olej, musisz sprzątać w środku, ponieważ jeśli go zapuścisz, będziesz miał problemy i nie będziesz mógł dostać się w różne miejsca. Dosłownie tak samo jest z Twoim ciałem, więc nie bagatelizuj tematu tego, co wkładasz do swojej buzi, czego nie powinieneś za żadne skarby jeść, jakie dodatki są w Twojej żywności. Jeśli jesteś ciekawy tego, jakie dodatki są w Twojej żywności, zapraszam Cię do webinaru, który zrobiłem z Jakubem Mauryczem, czyli jednym z lepszych dietetyków w Polsce, a propos tego, jak kreować zdrowe nawyki żywieniowe oraz jakie dodatki są w naszej żywności, których za żadny skarb nie powinno być, bo chyba nie chciałbyś jeść cząstek składu Domestosa, prawda? Więc musisz nauczyć się tego, aby rozumieć to, co jesz, wiedzieć, co to Ci daje oraz czy to Ci służy, czy Coś ci to odbiera. Naucz się, co to są białka, tłuszcze, węglowodany, błonnik, antyoksydanty, witaminy, jak wspomóc pracę Twojego organizmu, jak polepszyć umiejętności kognitywne, jak polepszyć umiejętności siłowe, wytrzymałościowe za pomocą diety. Uwierz mi, wszystko jest możliwe praktycznie za pomocą diety i tego, jak się odżywiasz. Chociażby wprowadzenie chorób autoimmunologicznych w stan remisji, czy przywrócenie hormonów na prawidłowy poziom. Naucz się jeść i pamiętaj, jesteś tym, co jesz. Jesteś tym, co jesz i tym, co jadło to, co ty jesz. Śmieszne powiedzenie, ale taka jest prawda. Numer 5. Dbaj o to, jak wyglądasz, jak wygląda twój stan cery i jak pachniesz. Jest to dość śmieszne, że muszę poruszać ten temat, natomiast wiele osób zaniedbuje to, w jaki sposób wygląda, w jaki sposób się ubiera. I jeśli chcesz być odbierany w jakiś konkretny sposób, to musisz dopasować swój styl ubioru oraz tego, w jaki sposób prezentują się chociażby twoje włosy, twoja skóra, twoje paznokcie. Chcesz być uważany za osobę, która jest w swoim życiu szefem, a nie ofiarą. No, nie możesz mieć brudnych paznokci, nie możesz mieć zaniedbanych włosów, bądź również zaniedbanej sylwetki, o czym mówiłem wcześniej. Więc dbanie o swoją prezencję zewnętrzną na pewno przyczyni się do tego, że ludzie będą odbierać cię w sposób, w jaki chcesz. Sam po sobie zauważyłem, że w momencie, w którym zmieniłem swoją szafę, zmieniłem sposób, w jaki się ubieram, ludzie zaczęli traktować mnie bardziej poważnie, co również przyczyniło się do tego, że moja marka osobista i odbiór, jaki tworzyłem w głowach ludzi, był bardziej profesjonalny. Byłem odbierany za osobę starszą, co też w naszych polskich kręgach jest dość pożądane. Także jeśli chcesz zwiększyć swój autorytet lub wiarygodność w swojej branży, dopasuj swój sposób ubioru, swój sposób wyglądu do tego, w jakim kręgu ludzi się obracasz. I to z pewnością pomoże w tym, aby rozwijać swój biznes, rozwijać również siebie, bo styl ubioru, tak jak powiedziałem, jest znaczący w kontaktach międzyludzkich, ponieważ wiesz, jak ktoś się ubiera, wiesz, czy możesz mieć z nim wspólne tematy do porozmawiania i w kręgach ludzi bardziej świadomych ubiór jest naprawdę bardzo istotny. Rzecz numer 6, czyli codziennie czytaj. Czytaj i zdobywaj wiedzę na różnych frontach. I teraz nie mówię, żeby czytać jakieś głupie książki motywacyjne lub jakieś bzdety nie wnoszące żadnej wartości do Twojego życia, ale uważam, że każdy z nas ma jakieś braki wiedzy, którą chciałby posiadać. Każdy z nas nie posiada pewnych zakresów znajomości tego, w jaki sposób funkcjonuje nasze ciało, w jaki sposób działa nasz mózg. Więc codzienne czytanie chociażby 30 minut, uwierz, naprawdę zmieniło moje życie. W ciągu 8 miesięcy przeczytałem 37 książek, co na pewno przyczyniło się do tego, w jaki sposób teraz wygląda moje życie, w jaki sposób odnajduję się w aktualnej rzeczywistości, jak zarządzam swoim czasem i życiem, więc polecam Ci ten nawyk, ponieważ możesz odnaleźć w nim również swój sposób tego, co chcesz czytać, jak chcesz czytać, kiedy czytać, co pomoże Ci się również zrelaksować, odnaleźć może nową pasję, nowe fronty, na których chcesz się spełniać I pomoże Ci zyskać świadomość, która jest tak naprawdę kluczowa do tego, aby polepszyć swoje życie i polepszyć to, w jaki sposób zarządzasz swoimi emocjami oraz decyzjami. Chociażby jesteś słaby w podejmowaniu decyzji, to kup książkę, która pomoże Ci w podejmowaniu tych zatem decyzji. Dobra, a więc witajcie po małej 6-godzinnej przerwie, ponieważ musiałem skończyć, albowiem jechałem na siłownię, miałem swój trening zaplanowany z przyjacielem, także musiałem wykonać swoje. Ale wracając do tematu, jeśli masz problem z dietą, naucz się, jak jeść poprawnie, jeśli masz problem z treningiem, naucz się tego, w jaki sposób trenować za pomocą nauki, książek. Wszystko jest dostępne, jeśli chcesz, możesz naprawdę zostać ekspertem w danej dziedzinie w zaledwie 3-6 miesięcy, jeśli będziesz codziennie uczył się konsekwentnie po 90 minut dziennie. Jest taka fajna taktyka, która opiewa się na tym, że masz 90 dni, jedną umiejętność i 90 minut każdego dnia jej poświęcasz. I sumując to, później na koniec wychodzi fajna okrągła sumka tych godzin, które się uzbierały, więc jesteś w stanie naprawdę zyskać dużo wiedzy w danym zagadnieniu. I myślę, że takie wyzbycie się tej ignorancji, posiadania wiedzy w każdym aspekcie tego, że wiemy wszystko, że już nie potrzebujemy się uczyć, przydatną rzeczą w życiu, aby wiedzieć, że jesteśmy cały czas głupi, że jesteśmy cały czas nieświadomi, że nie wiemy dużo rzeczy i tak naprawdę nigdy nie będziemy w stanie w 100% zrozumieć tego, jak działa świat, jak działają rzeczy, których po prostu nie rozumiemy, bo nie mieliśmy czasu zdobywać tej wiedzy, ale to też jest ważne. Nie potrzebujesz mieć każdej wiedzy, która jest na świecie, ponieważ wystarczy Ci być ekspertem w jakiejś dziedzinie i to zapewni Ci dobrą przyszłość, więc też nie musisz się pompować informacjami z każdej branży bez sensu, zaśmiecać sobie mózg, który ma ograniczone możliwości kognitywne każdego dnia. Teraz przechodzimy do nawyku siódmego, czyli iść spać wcześnie. I teraz łyk kawusi. Dlaczego warto chodzić spać wcześnie? Ponieważ wstaniesz rano. Dlaczego warto chodzić spać wcześnie? Ponieważ rytm dobowy. Dlaczego warto chodzić spać wcześnie? Ponieważ nie będziesz pił alkoholu, nie będziesz się bujał po nocach i nie będziesz robił nieproduktywnych rzeczy. I to również łączy się z nawykiem tego, aby o poranku i wieczorem zostawić swój telefon na godzinę, dwie przed snem, nie korzystać z niego, bo nie ma tak naprawdę sensu, jeśli nie jesteś osobą, która pracuje z poziomu telefonu, to nie ma żadnych przesłanek do tego, abyś używał telefonu w tych godzinach, gdzie powinieneś zająć się innymi rzeczami, chociażby przygotowaniem się na następny dzień lub rano przygotowaniem się na nadchodzący dzień. Co również może Ci pomóc w zyskaniu czasu, zyskaniu produktywności tego, aby Twoje działania były skuteczniejsze, bardziej efektywne, a nie porozrzucane po całym dniu, gdzie tak naprawdę nie ma to żadnego sensu i nie jesteś w stanie się w tym odnaleźć. Także chodzenie wcześnie spać i wstawanie rano to jest na pewno podstawowa rzecz. Również warto co tutaj dodać, że powinniśmy chodzić spać o podobnych godzinach każdego dnia, co pomoże w regulacji rytmu dobowego, lepszej pracy mózgu, lepszego obudzenia o godzinach porannych, lepszej jakości snu, lepszej regeneracji i benefity są tak naprawdę odczuwalne po kilku dniach, kiedy Twój organizm zaadaptuje się do danych godzin, w których chodzi spać. Więc nie bagatelizuj snu. Jeśli chcesz, obejrzyj mój wcześniejszy film, czego warto nie robić przed snem. Na pewno też przyda Ci się taka wiedza. My teraz przechodzimy do punktu ósmego. Punkt ósmy, czyli dość kontrowersyjny temat dla większości osób. Duchowa sfera. Okej, i teraz co przez to rozumiem? Nie musi to być siedzenie po turecku i medytowanie, nie musi być to żadna forma modlenia się, nie musi być to żadna forma pisania niczego. To jest czas, w którym po prostu powinieneś być w ciszy, delektować się nie robieniem niczego, po prostu być w stanie myśleć. Nie wiem, czy wiesz, ale mało osób w dzisiejszych czasach myśli, ponieważ tak wiele rzeczy zakłóca nasz spokój, że nie jesteśmy w stanie usiąść i 10-15 minut nic nie robić. Ja wiem, że to jest śmieszne, wiem, że to jest radykalne, ale spójrz na własne życie. Czy masz czas, gdzie 10-15 minut dziennie nic nie robisz? Gdzie po prostu siedzisz, myślisz, co możesz zrobić lepiej, dlaczego twoje życie jest takie, a nie inne. Czy zadajesz sobie pytania, bo to też jest kluczowa kwestia. Czy po prostu płyniesz przez to życie? Czy zastanawiasz się, dlaczego wylądowałem w takim miejscu, dlaczego tak mało zarabiam, dlaczego wyglądam tak, jak nie chcę, dlaczego relacje moje nie są z innymi ludźmi takie, jakie bym chciał. I teraz ty musisz mieć czas odpowiedzieć sobie na te pytania. Jeśli nurtuje cię coś w życiu, musisz iść tym torem i poznawać odpowiedzi na swoje pytania, bo jeśli cały czas będziesz bombardował się czy to radiem, telewizją, serialem, TikTokiem, telefonem, wiadomościami, połączeniami, muzyką, imprezami, wszystkim, co tak naprawdę zakłóca ten twój porządek wewnętrzny. Mówię, że to jest wszystko złe, ale musimy się nauczyć to dawkować, ponieważ jeśli nie masz czasu, kiedy ty chcesz pomyśleć, nie masz czasu zreflektować się nad swoim życiem, po prostu odsapnąć też, złapać oddech i wyluzować się, stąd biorą się niektóre choroby o podłożu stresowym, czyli powiedzmy depresja, chociażby nawet rak, nerwica. Stres również może prowadzić do nadmiernego objadania się, a nadmierne objadanie się wiadomo jakie ma konsekwencje, nadwaga, otyłość, cukrzyca, choroby autoimmunologiczne, które również mają swoje podłoże w nieprzerwanym stresowaniu się i funkcje Twojego mózgu, które w trakcie stresu cierpią, ponieważ masz zdecydowanie gorsze możliwości racjonalnego myślenia podczas stresowania się, ponieważ działasz emocjonalnie. I dokładnie tak samo działa to na Twój sen. Budzisz się w nocy, chodzisz do toalety w nocy, to nie jest normalne, żeby chodzić w nocy do toalety, jest to zaburzenie snu. Jeśli ktoś, kto to ogląda, chodzi w nocy do toalety, to nie jest to pożądane i nie zawsze to dotyczy się tego, że piłeś przed snem. Wynika to również z zakłócenia rytmu dobowego. Ta świadomość i Zatrzymanie się na chwilę w tym życiu, zreflektowanie się pomoże Ci naprawdę podnieść komfort życia, bo jeśli zrozumiesz, że jesteś w stanie pomyśleć o czymś, co te życie Ci polepszy, a nie zakłócać się kolejnym bodźcem, kolejną wiadomością, kolejnym filmikiem, zrozumiesz, że działanie i próbowanie odnalezienia rozwiązania jest tym, czego potrzebujesz. Dobra, dziękuję za dzisiejszy odcinek. Teraz wyłącz ten filmik i idź robić to, co musisz, ponieważ o to w tym wszystkim chodzi, a nie oglądaj kolejny film, gdzie taki sam gość jak ja powie Ci takie same rzeczy jak ja, kolejny podcast i kolejne rzeczy musisz robić. Fajnie jest się czasami zmotywować, posłuchać czegoś, co może Ci pomóc, natomiast działanie, działanie, działanie. Jeśli chcesz zmienić swoją sylwetkę, w końcu przestać patrzeć na siebie z żalem i smutkiem, ankieta na dole, odezwę się do Ciebie i zaczniemy myśleć nad tym, jak pomóc Ci w Twoim problemie, jak go rozwiązać. Jeśli masz jakieś pytania do mnie, możesz zawsze pisać na Instagramie, zobaczyć moje krótkie formy kontentu, czy to na TikToku, YouTube Shortsach, czy Instagramie, pchane czasami merytoryką treści. Pojawiają się również lżejsze tematy. Życzę Ci powodzonka, do następnego, dużo rozwoju i dużo pracy. Trzymaj się.